Akumulatory litowe. Obydwa akumulatory zabolało dokładnie to samo. Nie będę opowiadał historii klientów i tak dalej. Jeden z pierwszych akumulatorów, które sprzedaliśmy ponad cztery lata temu, LiFePO cztery. W tych obudowach mamy już tylko M-Lity dwusetki. To była sto pięćdziesiątka, wspólny projekt z moim wspólnikiem kapitanem Przyczepą oraz ten najnowszy R-Lit z matami grzewczymi, z komunikacją ze wszystkim, setka. Co było? Rozczarowanie potężne po stronie klientów, brak możliwości naładowania akumulatora, który bardzo długo postał. Na tym napięcie było w okolicach dziesięć woltów. Klient próbował ładować przeróżnymi swoimi urządzeniami, nie był w stanie tego zrobić. Na tym napięcie było jeden i trzy dziesiąte wolta, również potężny problem z naładowaniem. Słuchajcie, w litówach jest jedna podstawowa zasada. Podłączamy ładowarkę przy bardzo głęboko rozładowanym akumulatorze tylko w trybie zasilacza. Zostawiamy tak na trochę. Wadim, na ile wystarczy zostawić?
Wystarczy wzbudzić tylko. Jak już wzbudzimy, około godzinki, półtorej.
No i widzicie. I teraz tak, Wadim, teraz tak, ten akumulator jaki ma kod?
zero zero piętnaście.
zero zero piętnaście, żebyś tutaj nie oszukał, pokaż. Czy tu jest też zero zero piętnaście?
Proszę bardzo.
Jest zero zero piętnaście. Po naładowaniu ma sto procent parametrów swoich, jeżeli chodzi o pojemność i czterdzieści dwa cykle. Widzicie, czterdzieści dwa razy został rozładowany o sto procent i naładowany. Tutaj też on jakby liczy zbiorczo te cykle. Jeżeli na przykład rozładowywalibyście o połowę, no to tutaj gdybym miał liczyć cykle połowiczne, byłoby osiemdziesiąt cztery. No i teraz zobaczcie, Wadim też podłączył to do Alfabata, rozładował się ten akumulator przez cztery godziny. Żeby nie wchodzić w współczynnik Pickerta dla ołowiu, dwadzieścia pięć amper razy cztery godziny daje nam sto amperogodzin. I dokładnie to samo mamy z każdym z tych akumulatorów. Tutaj również ten akumulator nam się bardzo długo rozładowywał i, i tyle. No, wszystko działa, wszystko sprawne. No i chyba najwyższa pora uruchomić, Wadim, co to będziemy sprzedawać odratowane akumulatory litowe?
Nowe życie będziemy im nadawać.
Nadawać, tak. Słuchajcie, ten akumulator po czterdziestu dwóch cyklach, tysiąc złotych brutto, tutaj u nas w Szczecinie ustawiamy na ścianę płaczu do sprzedaży z gwarancją. Ten akumulator zobaczymy, ale też go wystawiamy na, na ścianę płaczu. Tutaj mój wspólnik, pan Wadim, będzie się zajmował sprzedażą tych akumulatorów, ale im naprawdę nic nie dolega. Pamiętajcie, rozładujecie akumulator litowy, zadbajcie o to, żeby go wzbudzić i jeżeli się nie uda wzbudzić, dopiero wtedy go wysyłamy. No i wtedy to już Wadim robi takie cuda. Rozbierze, naprawi, a potem zmieści w jakieś pudełko, tak jak na przykład było tutaj z tym akumulatorem, który za chwilę trafi w to pudełko. Dziękujemy Ci.
Dziękujemy, działamy razem.